Siemaneczko, witam na Zombie Survivor. Dzisiaj sobie pokoksimy, bo kupiłem nową broń za cztery tysiące. No, powiem wam, może lepszą taka, może nie, ostatnia osoba została. Gramy dzisiaj na cztery osoby, typ na czteroosobowy. Kurka, kurka, nie trzeba cię... Kurka. Dawać, zabić go. Zabity. Kto jeszcze został? Ej, Dona zabiliśmy. Hmm. Jedyne, co przychodzi mi do głowy teraz, to sprawdzić oba szyby wentylacyjne. Najpierw od Blue, bo pamiętam, że ktoś na pewno może być w szybie wentylacyjnej. Szyb wentylacyjny. Dobra, zobaczcie. I nowa moja nowa broń w pełni okazałości. Nie wiem, czy lepsze od A K, czy gorsze, ale za cztery tysiące. Stary digiel i stary nóż. Niedługo sobie kupię pałkę albo łom. Albo siekierkę. Co wolicie? Pałkę, nóż, łom. Łomek sekundy. <laughs> Łom sekundy. Śmieszne by było. Masz łom sekundy na dostanie się tutaj. Niech ciebie zabiję pierwszego. Idą. Byłeś dobrym żołnierzem. Zginąłeś na polu bitwy, hołd tobie. Dobry był z ciebie żołnierz. Dobra, ale nie ma to trzeba się ruszać, trzeba wygrać tą apokalipsę. Mhm. Jeśli nie będziemy mogli powstrzymać ataku zombie, sami polegniemy. Za wszelkich trykoszy! Na to wygrać dziś mu... Spiedałem. Nie ma i nie będzie. Nie! Nie, proszę cię, nie. Nie, ja nagrywam. Psy i Dim. Kto został? Został tylko O L X. Mój zombie jest głodny. No co to ma być? Nikogo nie zabiłem. Z nową bronią. No staje się zombiakiem, a to po chwili to wszyscy dedają.
Ja pindele. Nagrywam odcinek i się nie da nawet, jak się nagrywa odcinek, wygrać jednej rundy. Ja. Wszystko się psuje teraz. Zombie jest za mną. Tak, zgadłem. Dobra. Prask i trask i sachmat. Trzeba wygrać tą grę. Lecę za nimi i wygram tą grę. Ty, ty nie strzelaj, bo ci... Ej, poczekaj. Ej, no, o, no soj. Soj! No proszę, poczekaj. Nie, nie, no kurka, stójcie, zrobimy mu żarcika. Nabierze się? No nabierze się. Niech to nie nabrał się. Nie ma i nie będzie, kurwa, nic. Taki jesteś? Przyjaciel? Tak cię broniłem. To masz. A tak, a mówiłem, to by sam przechwalić. Nikogo nie ma. Dobra. No gdzie on się ciągle ten O L X chowa? Gdzie ja nawet takiej krywki nie mam? Mniam, mniam, pyszny nóż. I to się nigdy nie da nabrać chyba. Na soja. No chyba, że on by był zombie, to by chciał soja. No kurka już! Czemu to u nas nie jest takie coś? Czemu tu czerwonych, czemu czerwonych zawsze muszą być najlepsze kampy? U czerwonych są najlepsze kampy. Idon, zginiesz w rozpaczach. Nie, nie ma i nie będzie, kory. Nikt nie będzie mijał Idona.
Idą, byłeś dobrym żołnierzem, ale musisz polec. Hołd. Pomszczę cię, Idon, zabiję tego skurwieja. Tylko dwa zabicia? Hm. Idą sześć. Play się. Upa. Dupa kabra. Nie przeżyję tego. Idą już po mnie. Nie weźmie tam mnie żywcem. Galaxy tam. Nikt nie weźmie żywcem. Nikt. Nikt, mówię. A, a, dwa magazynki w ciebie idą, wpakuję. Dobra, nie ma. Dobra, Idon ma już resztę żyć. Jego kolega pewnie też. To nie ma co się martwić. Pozabijamy sobie, trochę kasy zarobimy. Ty. Gaj, to jest gaj. Druga runda w plecy, na koncie prawie zero. Musimy teraz wygrać i bany Tero. Nie stać mnie nawet na hełm i kamizelkę. Jedynie U S P trzymam w ręce. Dobra, idzie. Zmierzę się z Kosmarem. Idą. Nie wytrwam tego. Moje kroniki będą pisane w księgach.
Odpuśćcie mi! Jestem niewinnym facetem, który chce sobie tylko przeżyć zombie apokalipsę numer dwa. O kurwa. Ammo nie ma. <laughs> Ja pierdolę. Ja to przegram. Nie no. Proszę, nie przychodźcie tu zombie. To już będzie na tyle. Pewnie przegram. Znacie zakończenie. Oni zmasakrują moją mordę. Możliwe. Będzie. Uda się. E, gdzie to? Jak? Jak? Dobra, koniec odcinka. Do widzenia.